Po konkursie rzutów karnych reprezentacja Polski wygrała ze Szwajcarią i awansowała do ćwierćfinału Euro 2016. Polska jest w gronie 8 najlepszych drużyn w Europie. Jak skomentujesz ten mecz i ten historyczny sukces?
No mogę powiedzieć, że tak. Właśnie tak.
Do Holmes Place, do siłowni hotelu Marriott i butelka wódki nazywana przez nas nagrodą dobrego pocieszenia, przygotowana przez restaurację Champions.
Słuchaj, no co, brawo chłopaki, naprawdę, no szacunek, Fabian, fantastycznie to, co obronił już w meczu, to było naprawdę fenomenalne. Ja w dogrywce ten strzał głową, naprawdę, no masakra, także
I najpierw wylosujemy właśnie tę oto nagrodę dobrego pocieszenia. Nasze piękne koleżanki
To mecz życia Łukasza Fabiańskiego?
znaczy, to jest bardzo dobry bramkarz, więc no zagrał dużo takich dobrych meczy, ale tutaj w takim momencie, gdzie być powinien, był tam zawsze.
karteczki z nazwiskiem.
Oczywiście Kuba Błaszczykowski, który udowodnił, że można na niego liczyć naprawdę fenomenalnie. Również Kuba. Łukasz Piszczek dzisiaj był jednym z najlepszych piłkarzy na boisku.
Albo farmaceuć.
Udowodnił, że bez niego no, nasz zespół ani w obronie, ani w ataku, no znaczy inaczej, traci dużo. Natomiast gratulacje dla całego zespołu, dla tych, którzy strzelali karne, proszę mi wierzyć.
Może po mailu, może po mailu.
Jest to takie ciśnienie i taka presja, mając świadomość, że cała Polska na ciebie patrzy. I dla Grzegorza Krychowiaka, który ostatni podchodził, spokojnie wykonał swoją jedenastkę, a trzeba przyznać, że Sommer każdą jedenastkę wyczuwał.
Wydaje mi się, że Wieczorek. Ale teraz pytanie, kto?
Bramkarz Szwajcarów cały czas był o sekundę spóźniony, ale to też świadczy o tym, że bardzo dobrze przeanalizowali to, gdzie strzelamy karne.
A jak na imię? A, Bartłomiej.
Także mega emocje, ale jesteśmy w ćwierćfinale.
Dobra, okej. Jaki mail?
Wczoraj trener Adam Nawałka mówił, że mecz będzie się układał pod nasze dyktando i chyba można powiedzieć, że w pierwszej połowie na pewno tak było.
Bez maila? To się nie, to nie to.
Myślę, że tak. Jeżeli chodzi o regulaminowy czas gry, to my mieliśmy przewagę, my częściej byliśmy przy piłce, mieliśmy swoje sytuacje.
Nie, dobra. No jest Wieczorek
Oni też mieli, bo już to wspomniane interwencje Łukasza, natomiast też trzeba przyznać, że chyba te dwa dni, gdzie Szwajcarzy odpoczywali dłużej, dały o sobie znać właśnie w dogrywce, bo tutaj już nie mogłem doczekać się końca, bo widać było, że z minuty na minutę nasz zespół traci siły i Szwajcarzy uzyskują przewagę.
To gdzieś tam Bartłomiej. Dobra, musimy szybko rozstrzygnąć losy. Bartłomiej. No i brakowało na sali.
No właśnie, mówiliśmy o tym 2 dni temu, że Szwajcaria w dogrywce może mieć taką przewagę ze względu na to, że miała 48 godzin więcej na odpoczynek.
Nie, ja proponuję tak. Odłóżmy, wylosujmy te vouchery
To wychodziło jednak w tym meczu, w tej dogrywce, zwłaszcza w drugiej połowie dogrywki.
Myślę, że tak. Myślę, że rzeczywiście, tak jak mówię, w dogrywce już straciliśmy siły i traciliśmy naszą przewagę, ale też zmiany Szwajcarów były lepsze.
i damy jeszcze jedną szansę.
Jednak zmiany, które wykonał trener Szwajcarii, więcej dały do ofensywy niż te, które my zrobiliśmy. Tomek Jodłowiec bardziej defensywnie. No niestety Sławek Peszko też niewiele dał do przodu. Także trzeba przyznać, że no, szkoda, że Kapustka był kontuzjowany, bo rzeczywiście trochę się potwierdza, że ta pierwsza jedenastka może jeszcze dwóch piłkarzy i jest troszeczkę jednak inna jakość, że ci, co wchodzą, nie dają już takiego komfortu jak ci, którzy grają w pierwszej jedenastce.
Michał, bo mi daje to znak tutaj teraz dźwignię dobrą od Judasa. Nie wiem na co, na nogę, na rękę. Daj pokój zobaczyć.
W pierwszej połowie gola dla Polski zdobył Kuba Błaszczykowski. Też 2 dni temu, kiedy rozmawialiśmy, mówiłeś o Kubie, że jest bardzo ważną postacią tego zespołu. Dzisiaj po raz kolejny to udowodnił, zachował zimną krew, no ale rewelacyjną akcję, rewelacyjną kontrę wyprowadził tutaj Kamil Grosicki.
To prawda, w ogóle ta akcja miała około 13 sekund.
Od Łukasza Fabiańskiego, który zagrał szybko do Kamila, później Kamil w swoim stylu. No mówię, potwierdza się to, co mówią o naszej reprezentacji, że jesteśmy jedną z najszybciej wyprowadzających drużyn tych mistrzostw i grających z kontry. Ta akcja ofensywna to potwierdziła. Wspaniale Kamil Grosicki, trochę przypadku było, ale też trzeba przyznać, że Arkadiusz Milik wiedział, co się dzieje za jego plecami, nie próbował do tej piłki dojść, uchylił się. No i tam był Kuba Błaszczykowski, który myślę, że ostatecznie jednoznacznie dał do zrozumienia tym, którzy w niego wątpili, którzy uważali, że Kuba nie grający we Fiorentinie nie powinien jechać na mistrzostwa. Czy Kuba jest potrzebny tej reprezentacji? Kuba był, jest i będzie potrzebny tej reprezentacji jeszcze na pewno długo.
W 82 minucie straciliśmy pierwszego gola w tym turnieju. Shaqiri, no chyba bramka, bramka turnieju. To były cudowne nożyce.
Zdecydowanie fantastyczne boczne nożyce. Tutaj Łukasz Fabiański bez szans. Ta piłka dosłownie, no gdyby jeszcze kilka centymetrów była bardziej na słupek, to już by nie zmieściła się do bramki. Natomiast no, strzał dla Shaqiriego, zdecydowanie bramka, bramka tych mistrzostw. Ale graliśmy dalej, bo byłem ciekawy, jak nasz zespół zareaguje po stracie bramki, bo była to pierwsza bramka w tym turnieju. Zareagowali dobrze, dopóki mieli siłę, grali cały czas swoją piłkę. No później wiadomo było, że tych sił nam jednak zaczyna brakować. Widać było, że już Szwajcarzy zyskują przewagę, ale na szczęście i Kamil Glik, i oczywiście Łukasz Fabiański, o którym mówiliśmy, i cała nasza defensywa spisywała się fenomenalnie.
Jesteśmy w ćwierćfinale, to co dalej? Apetyt rośnie w miarę jedzenia?
Myślę, że tak, tym bardziej, że czekamy na zwycięzcę grupy Chorwacja-Portugalia. Obie drużyny, przepraszam, trochę emocje jednak się udzielają, obie drużyny są w naszym zasięgu. Wydaje mi się, że Chorwacja wygra z Portugalią i to z nimi będziemy się mierzyli właśnie o wejście do półfinału. No fajnie to brzmi, rozmawiając o polskiej reprezentacji, mówimy o półfinałach, ćwierćfinałach, także naprawdę wielka radość, wielka radość i te puste ulice, które dzisiaj były, to znaczyło, że wszyscy oglądający ten mecz w domu, no teraz świętuje cała Polska.
Super, dzięki bardzo.